Super.
A był taki moment, a był taki moment, że był taki niebezpieczny moment, kiedy sukces wydawał się być tak blisko albo być, być już tak namacalny, że mogło to być niebezpieczne dla dalszego rozwoju, jakieś rozprzężenie, demobilizacja. Co się wtedy pojawia?
Znaczy ja mam, moja organizacja to jest mikroorganizacja w porównaniu do tego, co Michał zbudował, ale to ja się podpisuję dwoma rękami, bo ja trochę przez to przechodzę, że moim jakimś gigantycznym zaniedbaniem jako taki no, prosty przedsiębiorca na koniec dnia, to było to, że, że troszkę za późno my zaczęliśmy, jak to Michał powiedział, profesjonalizować jakieś tam procesy. Nie bardzo lubię tego, tego słowa i, i nawet się zająknąłem przy nim. Natomiast, natomiast to w którymś momencie jest potrzebne i to, tak jak powiedziałem, jestem mikro w porównaniu do tego, co, co ma Michał, ale to jest tak strasznie ważne, ja tak to strasznie przegapiłem, no że dzisiaj to się troszeczkę z tym borykam, bo to spowalnia. Nie ilość użytkowników, które potrafię przekonać do tych moich audiobooków, nie ilość rynków, które jesteśmy w stanie się uruchomić, ale czasami są momenty takie, że się potykamy o własne nogi, dlatego że półtora roku temu to ja nie pomyślałem, że tutaj powinienem mieć lepszego człowieka i, i to nadrabiamy bardzo mocno.
Mhm.
A to nadrabianie, czyli takie chodzenie na skróty też ma swoją cenę, no bo nie zawsze tak jakby trafiałem, trafiałem z ludźmi, tak? Czasami przestrzeliłem.
Ludzie, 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 tak.